Dzień dobry, witam Was dzisiaj z Tunezji w kolejnej bitwie wyciągniętej z archiwum. A sięgnąłem bardzo głęboko do tych swoich starych zasobów i filmik był nagrany w inny sposób niż to robię dzisiaj, więc obraz jest taki, jaki jest. Proszę nie regulować odbiorników, bo lepiej nie będzie. A jadę bitwę o nic, o jakieś tam punkciki albo dla przyjemności. W każdym razie nie mam zadania ani dziennego, ani specjalnego, więc nie ma tego przymusu robienia czegokolwiek. Mogę sobie strzelać tam, gdzie chcę i w to, co chcę. I wydaje mi się, że taka gra jest najprzyjemniejsza, najfajniejsza, bez jakiegoś obciążenia tym, co trzeba, co musi być zrobione. Mapa jest w starej wersji oczywiście. W tej chwili tu po mojej prawej stronie jest zrobiony przejazd, tam też się często jeździ. No tutaj można sobie przypomnieć, jak to kiedyś było, jak kiedyś się grało na tej mapie. A tutaj ta strona przy punkcie A wtedy była dla mnie podstawową stroną. Najczęściej właśnie tutaj jeździłem. I jak widać, nie mogę nic zrobić. M4, A2. Nie mogę się w niego wbić. Dopiero po chyba czwartym strzale udało się tą M4 zniszczyć. Jest tam jeszcze następne M4 schowane u góry za skałą. No i troszkę bliżej Pantera G. Jest jeszcze IS na moście. Trochę to tak nie bardzo idzie. Ten strzał do Isa wylądował na balustradzie mostu. Teraz już nie mogę znaleźć podświetlenia odpowiedniego do zrobienia choćby jakichś tam uszkodzeń. No ale jednak udało się trafić w garnek, IS zniszczony, a na dole pokazał się Tygrys H1.
I to wszystko. Zanim zdążyłem przeładować, kolega w Panterze wyjechał troszkę za skały i znalazł miękkie w mojej H1, więc teraz trzeba jechać następnym tygrysem w wersji E. Wtedy miałem tylko te dwa tygrysy, musiały mi starczyć, a w szablonie były uzupełniane Panterą D. No ale na razie jedziemy sobie w to samo miejsce następnym tygryskiem. No na minimapie widać, że mamy stracony punkt A, tracimy punkt B. Póki co mamy jeszcze punkt C nad morzem, tam w mieście. Tylko że nie bardzo nasi go pilnują. Jest całkiem spora szansa, że i ten punkt stracimy. Wjechałem za skałę, dlatego że jest do użycia bombowiec. Są tylko 3 bomby na pokładzie, trochę mało, ale przynajmniej dzięki temu, że jestem w powietrzu, będę wiedział, gdzie są przeciwnicy. No jak powiedziałem przed chwilą, punkt C już tracimy. Ja straciłem bombowiec, wyrzucam te bomby byle gdzie. No bombowiec stracony. Wracam do tygrysa i trzeba się brać do roboty, jeżeli jakieś punkty mają za tą bitwę wpaść, to trzeba ją wygrać. Za przegraną się zbyt, zbyt dobrze nie zarabia. No w tej chwili mamy już 3 punkty stracone, szybko będziemy pasek tracili. Tutaj pobojowisko. Na dole w rzece po prawej stronie jest M41. No i tak właśnie nim chciałbym się zająć. Na początku pod mostem jest jeszcze ciężar schowany. M41 zniszczony, a to nie ciężar, tylko niszczyciel. ISU 152. Przeładowanie, ISU zniszczony, nie miał wielkich szans z takiej odległości. Ten niszczyciel jest banalny do zniszczenia. Przejechałem przez punkt, nie będę go przejmował, niech się zajmą tym drużynowi. Ja jadę na górę i tutaj będę próbował zatrzymać czerwonych tak, żeby nasi mogli podjechać też właśnie na górę. Przejmujemy ten punkt przy mostku, no a ja się strzelam z Panterą A.
I po mojej lewej stronie jest jeszcze dwóch czerwonych. Jest tutaj M18. Kolega nie trafił czysto w tygrysa i przez to zginął. Został tutaj jeszcze jak pancerek 38. Ustawiony do mnie bokiem. Dostał strzała i przede mną są dwie pelotki. Jest Hongkong i jest tam jeszcze Ostwind. Trafienie krytyczne Hongkonga, a Ostwind do mnie bezczelnie strzela. Ten strzał zupełnie nieudany, rykoszet w poprzedniej płycie. Z tygrysa na Ostwindzie to jest coś... No, zdarza się. Jak widać, zdarza się. Zostawiam tą panterę, a jadę do pelotek. To jest łatwy strzał. Obie łatwo można zniszczyć. No tam jest ta pantera, a tutaj M4, M4A1. Najpierw dostał krytyka, zatrzymany i teraz po poprawce zniszczony. Z góry zjeżdża następne M4. Nie trafił we mnie, co skończyło się dla niego utratą pojazdu. Jest jeszcze PZ. Co tu kolega chciał zrobić? Nie wiem, wystawił się na strzał. Jest Hongkong. Tylko trafienie. Hongkong dokończony z KM-ów. Na respie stoi jeszcze ZSU i zniszczone. Ostatni załogant po przeładowaniu dał fraga, a nie wiadomo skąd na plecach pojawił mi się Tygrys H1. W tym momencie to ja już miałem duże uszkodzenia, niepotrzebnie próbowałem się obracać w jego stronę, pokazałem bok, no i Tygrys E stracony. Na dokończenie bitwy wybrałem Panterę D. Padają trafienia na bombowcu z KM-u. Zniszczyć z KM-u samolot nie jest łatwo, ale takie trafienia też mogą dać fraga, jeżeli w tym momencie by się chciał ten bombowiec rozbić. Prawdopodobnie byłby frag, a w najgorszym razie asysta. No i ponownie teraz już z dystansu próbuję strzelać do Ostwinda 2.
Jest trochę daleko, ale jednak te podświetlenia są. Padło krytyczne. Obsługa wieży w Ostwindzie wyeliminowana. Wyrzucam tam artylerię. Mam nadzieję, że się ten Ostwind naprawia i jest szansa, że od artylerii zginie. Na dole jest tu ciężki czołg, był przez chwilę, nie zdążyłem nawet do niego wycelować, kiedy rozwalił go drużynowy. Ponownie przejmujemy punkt. Zostało bardzo niewiele, więc skorzystałem z tego, że na nim stałem w kółku. Zawsze to dodatkowe punkty. I jak widać na mapie została tylko ta pelotka, tylko ten Ostwind. Jest na nim podświetlenie, tylko że w momencie strzału podrzuciło mi działo do góry i pocisk poszedł nad pelotką. Jeszcze raz próbuję go namierzyć. No i tym razem już zrobiony na nim frag. 14. A gajdziny w tym momencie bitwę skończyły. Tak to wyglądało kiedyś, tak się kiedyś grało. W sumie nie jest aż tak bardzo inaczej jak dzisiaj. A z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!